Witajcie, nazywam się Sergiusz Osmański, jestem dyrektorem artystycznym sieci perfumerii Sephora. Gorące trendy sezonu, innowacyjne rozwiązania w kosmetyce, nowe, modne zapachy, premiery kolekcji makijażowych. W Sephora trzymamy rękę na pulsie świata piękna. Z niezwykle szerokiego wachlarza nowości wybraliśmy cztery, które wzbudziły ostatnio nasz największy zachwyt. Zapraszam na przegląd najgorętszych nowości Sephora Hot Now. Nadszedł przełom w walce z błyszczeniem się cery. Pore Thing od doktora Brandta wchłania nadmiar sebum nawet tam, gdzie stanowi to największe wyzwanie, czyli w osławionej strefie T. Poza działaniem matującym ma też inne genialne właściwości. Natychmiast po zastosowaniu zwęża pory i udoskonala strukturę skóry. To prawdziwy hit dla cer tłustych i mieszanych. Znów Nails Inc. i znów strzał w dziesiątkę. Nic dziwnego, bo Tia Green, założycielka marki, skrupulatnie śledzi trendy i pokazy mody na całym świecie, odpowiadając na nie ultramodną kolekcją lakierów. Tym razem paznokcie elektryzują barwami neonowymi. Nas olśnił ten szokująco różowy Neon Notting Hill Gate. Dior Addict to ikona domu mody Dior, kwintesencja jego witalności i charakteru. Kolekcja Dior Addict została wzbogacona o dwa nowe zapachy. Dior Addict Eau Fresh jest żywy, musujący, świeży, po prostu boski. Natomiast Dior Addict Eau Sensuelle jest delikatnie kwiatowy, otulający, bardzo zmysłowy. Wypełniacze to nowa era pielęgnacji przeciwzmarszczkowej. Na czym polega ten przełom? Na tym, że działanie produktu jest precyzyjnie skierowane na walkę z drobnymi i głębokimi zmarszczkami oraz obliczone na natychmiastowy efekt. Algenist Targeted Deep Wrinkle Minimizer od razu po aplikacji maskuje i minimalizuje widoczność zmarszczek. Doskonale sprawdza się również jako baza pod makijaż. Jego tajna broń? Kwas alguronowy, który zwiększa regenerację komórek skóry i syntezę elastyny. To absolutny hit tego sezonu. Przyjdź, odkryj, przetestuj najgorętsze nowości sezonu. Zapraszamy do perfumerii Sephora.